Cześć! Pamiętacie może pierwszego shootera 2D? Taki w komediowym wydaniu? Nie? To zapraszam do mojego drugiego odcinka. Dzisiaj przedstawię wam kolejny taki shooter. W 1995 roku, dokładnie 27 stycznia, firma Nihon System wpuszcza w Japonii grę Raiden Project. Pojawiła się ona również w Stanach 26 września i w Europie 12 listopada 1995. W porównaniu z poprzednikiem mamy tutaj widok z lotu ptaka, poruszając się w górę ekranu w klimacie o wiele, wiele poważniejszym. Zanim przejdziemy do gry, trochę historii. We wrześniu 1990 pojawia się gra Raiden, której deweloperem jest Seibu Kaihatsu. Pojawiła się ona w Japonii, Ameryce Północnej, Tajwanie, Korei, Malezji i kilku innych. Jakby przetłumaczyć ten tytuł z japońskiego, otrzymalibyśmy Ray, czyli grzmot, i Den, błyskawica. Pojawiła się ona na takich platformach jak automaty, pecety i Atari Jaguar. Druga część tej serii, pod nazwą po prostu Raiden 2, wydana została w 1993 na automaty, na pecety pojawiła się w 1999. Czym jest w takim razie Raiden Project na PSX-a? No, jest to składanka 2 w 1. Czyli na jednej płycie mamy grę Raiden z 90 i Raiden 2 z 93 roku. W pierwszej części dowiadujemy się, że jest rok 2090 i Ziemia została opanowana przez obcą cywilizację, która jest znacznie bardziej rozwinięta technologicznie. Do walki z najeźdźcami Ziemskie Zjednoczone Siły Ruchu Oporu rekrutują najlepszych inżynierów i naukowców do przeanalizowania i odbudowania zniszczonego pojazdu wroga. W ten oto sposób powstał Raiden, super samolot. Z racji tego, że te samoloty były bardzo zaawansowane technologicznie i posiadały niewiarygodne możliwości i zwrotność, znaleziono tylko dwóch pilotów, którzy potrafią nimi latać. I tak oto życie ludzkości jest w rękach dwóch pilotów, czyli twoich i twojego kolegi. Mamy aż 8 plansz, w których musimy poddać eksterminacji wszystkie złe obce byty. Druga część odbywa się 3 lata po części pierwszej. W międzyczasie odbyło się wiele znaczących zwycięstw. Przez ten czas obcy urośli w siłę i bardziej zaawansowane militarnie pojazdy. Ziemianie nie pozostali w tyle i sami wyprodukowali nowe pojazdy, które posiadały więcej rodzajów broni, nadali tym samolotom nazwę Raiden 2.
Tak oto przedstawia się fabuła w tej grze. A jak wygląda jej wykonanie i inne aspekty? Grywalność tego tytułu jest naprawdę świetna. Pojazdy steruje się bardzo dobrze i są zwinne i szybkie. Jak już wspomniałem, pojazd leci w górę ekranu, ale możemy również odwiedzać lewą i prawą stronę. Różnorodność przeciwników w obu częściach powala. Pojawiają się różnego rodzaju pojazdy naziemne, takie jak czołgi, łaziki, wyrzutnie rakiet ziemia-powietrze i pojazdy latające, samoloty lub statki kosmiczne. Do ich usuwania mamy do dyspozycji różnego rodzaju bronie. W pierwszej części mamy coś na wzór karabinu i lasera. Druga część oferuje nam dodatkowo działo plazmowe. Każde z tych broni możemy ulepszyć, zbierając power-upy. Karabin z każdym kolejnym poziomie zwiększa kąt wystrzału, a wiązki lasera skupiają się w coraz to potężniejszy promień. W grze znajdujemy czasem bomby, które możemy upuścić na ziemię i których promień rażenia jest tak duży i silny, że likwiduje wszystko w swoim zasięgu. Raiden 2 daje nam jeszcze deszcz bomb, które po opuszczeniu czyszczą całą mapę niczym ludzie regały w dniu otwarcia Biedronki. To, co znacznie różni od siebie te dwie części, to grafika. W drugiej części po prostu jest ona śliczna. Wybuchy są ładnie zanimowane, opadanie pojazdów na ziemię, cząsteczki fruwające po ekranie dają naprawdę świetny efekt. W pierwszej części, jak możecie zauważyć, jest troszkę gorzej. Ja na szczęście nie zwracam dużej uwagi na grafikę. Ci, co mnie już od jakiegoś czasu oglądają, już o tym wiedzą. To, co zwróciło moją uwagę, to rozgrywka, jaką można czerpać z tej gry. A Raiden Project dostarcza nam jej sporo. To, co się czasem dzieje na ekranie, powoduje, że dostajemy oczopląsu. Zwiększenie umiejętności broni powoduje, że staramy się jak najmocniej, żeby utrzymać się przy życiu. Każda jego strata powoduje... Ale mimo to dalej brniemy w głąb piekła wirtualnej wojny. Na końcu każdej z plansz toczymy bój z bossem, który może w mgnieniu oka pozbawić nas wszystkich trzech żyć. Im dalej przechodzimy przez kolejne plansze, końcowi przeciwnicy są bardziej wymagający. Gra jest naprawdę warta polecenia każdemu, kto lubi takie shootery. Lub nudzi się z kolegą, bratem, siostrą. 6 na 10. To jest moja ocena. Oczywiście w komentarzach piszcie mi, jak wy ją oceniacie, albo co wy o niej myślicie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Najnowsze odcinki możecie oglądać na dailymotion.com. Na innych portalach będą one zamieszczane z kilkuodcinkowym opóźnieniem.